Słynne centurie Nostradamusa charakteryzują się tym, że bywają rozmaicie interpretowane. Według najnowszej z nich zapisano tam, że już 25 listopada nastąpi oczekiwany od dawna koniec świata. Chodzi o interpretację badacza posługującego się pseudonimem Arteuza, który twierdzi, że wyczytał konkretne informacje, czytając jedną z centurii. Brzmi ona tak. Nieszczęście wielkie na pochyłe ziemię, przez Hesperię i Insurbię. Ogień na statku, plaga i zniewolenie. Merkury w Strzelcu, Saturn zajdzie. Układ planet, który zawiera przepowiednia, ma pojawić się już 25 listopada. Badacz sugeruje, że świat zakończy wielka katastrofa. Hesperia i Insurbia są interpretowane jako południe Europy, a to przecież właśnie stamtąd nadciąga inwazja islamska, nazwana jeszcze w Europie kryzysem migracyjnym. Nie trzeba wielkiej wyobraźni, aby poukładać sobie fakty i zasugerować interpretację, wedle której 25 listopada, jak wskazuje układ gwiazd zapisany w centurii, dojdzie do jakiegoś nieszczęścia w Europie. Potem, gdy dowiedzieliśmy się, że trzech samobójców terrorystów, którzy wysadzili się w Paryżu, przybyło do Europy kilka tygodni wcześniej, oznacza to, że podobne wielkie zamachy jak te z Paryża mogą wystąpić na przykład w Watykanie lub po prostu w Rzymie, który przecież znajduje się na południu Europy, tak jak wskazuje przepowiednia. Trzeba jednak pamiętać, że wieloznaczność tzw. Przepowiedni Nostradamusa to ich ogromne ograniczenie, ponieważ zarówno ich zwolennicy, jak i przeciwnicy mają wielkie pole do popisu, interpretując centurię w sposób wygodny dla siebie. Jednak trzeba przyznać, że akurat w tym przypadku konotacja astronomiczna pozwala na precyzyjne określenie dni, w których mogłoby do tego dojść. I taki dzień przypada dokładnie jutro. Trzeba przyznać, że po dzisiejszym zestrzeleniu rosyjskiego samolotu wojskowego nad Syrią szalone scenariusze dla dnia jutrzejszego wydają się jeszcze bardziej prawdopodobne. Miejmy nadzieję, że jutro koniec świata jednak nie nadejdzie, tak jak nie nadszedł w przypadku poprzednich interpretacji. Z pewnością też jeszcze usłyszymy o kolejnych rewelacjach wyczytanych w słynnych centuriach Nostradamusa.